Siemanko, z tej strony SWAGS. Dzisiaj taki krótki odcinek z otwierania paczek za 7,5 tysiąca tych zwykłych monet, ponieważ sprzedałem kilku tam złotych piłkarzy i akurat starczy mi. <coughs> Więc przechodzimy do sklepu, przepraszam. Przechodzimy do sklepu. Tutaj są złote paczki. I mam nadzieję chociaż, że chociaż paczka się zwróci, co wątpię, ale może otworzę. No i zaczynamy. SN, o, to może być sporo warte. SN. Ładna obrona. Zadania tak samo, główki. Mam nadzieję, może go ktoś kupi. Parker, nic specjalnego i ten sam też nic specjalnego. Trener też. O, jeszcze kontrakt, to się przydadzą. Wszystko ładnie, pięknie. Och, strój. Real Sociedago i strój wyjazdowy jakiejś drużyny z Anglii. Sam nie wiem, jaka to jest. Więc to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z FIFA World, zapraszam do lajkowania i oceniania tego filmu w komentarzach. Dzięki, na razie.